Ostatnio będąc we Włoszech nie ukrywam, że wzruszyłam się dosłownie jedzeniem. Po prostu się wzruszyłam.
Ja też się wzruszam jedzeniem, szczególnie w Kolumbii.
I właśnie o to chciałam zapytać, czy pani przygoda w Ameryce Południowej, czy tam pani miała takie doznania, czy jeszcze na pani bardzo bogatej drodze kulinarnej, drodze życiowej zdarzają się takie wzruszenia, czy już nie?
Bez przerwy. Nie, nie tak, że i w Polsce też. I powiedzmy wczoraj na mm, powrocie z kuchennych, w Kuchennych Rewolucjach prawie się popłakałam, bo nie przypuszczałam, że tak do siebie przyjęli całą moją naukę. Ale też się to zdarzyło w Peru, w najbiedniejszych restauracjach, w barach, gdzie mnie karmili zupą e, rybią, ze spermą rybią. E, To, to jest mleczko śledzie, także bez przesady, tak, to jest wyolbrzymiane. Natomiast, a w Kolumbii, w Cartagenie mało się nie popłakałam, Cartagena de Indias, dlatego że taki, takiego bogactwa owoców, tropiku, smaków, powietrza, zapachu, przepięknych wnętrz nie widziałam nigdzie.
Pani Magdo, pani powtarza często, że knajpa to są pieniądze przy okazji, tak? Że najpierw jest karmienie ludzi. Czy ludzie się już tego nauczyli?
Nie, najpierw jest potrzeba karmienia ludzi, a pieniądze, jeśli są, to dobrze, a jeśli nie, to może trzeba przestać karmić <laughs> i skończyć na własnej rodzinie.